Siemanko. W tym filmie opowiem Wam o wadach i zaletach Yamahy XTZ z 91 roku. No i będzie to po prostu wady, zalety według mnie, nie? No bo każdy ma jakieś osobiste, wiadomo, wady, zalety. No dla jednego będzie wielkość tego motoru zaletą, dla drugiego będzie wadą, nie? Więc to są jakieś osobiste wytyczne. Ja to powiem z mojej perspektywy. No więc zaczynamy. Tak w miarę szybko postaram się Wam to opowiedzieć. I trzeba mieć na uwadze, że jest to motocykl, który ma 30 ponad lat, bo jest to rocznik 91. Mamy już praktycznie 2023 rok za chwilę. No więc trzeba to też mieć na uwadze, nie? Bo niektórzy to nie wiem, czego by oczekiwali od takiego motoru. No. Okej, więc zacznę od wad, bo jest tutaj ich naprawdę niewiele, według mnie. No wadą oczywiście na początek powiem, że no jest ta moc, która no nie powala, ale nie przeszkadza to, że tak powiem, w fajnej, fajnej zabawie i w osiągach za bardzo tego motorka, no bo 660 pojemności, a ma 40 chyba 9 konia, więc nie ma szału, ale do tej pory jeździ mi się fajnie w terenie też szarpie, także no nie jest źle. Nie jest źle, ale mogłoby być lepiej jak na tą pojemność. I na tym po prostu skończę. Następnym minusem są hamulce, które też no nie powalają, po prostu no nie powalają i tyle. No są ok, ale no motocykl ma 200 kg plus ja, plus ewentualnie ktoś, kto będzie ze mną jechał, no to mamy ponad 300 kg. No i one hamują, ale no trzeba mieć orient, żeby w porę zareagować, jakby coś nam wyskoczyło i tak dalej, nie? No bo wiadomo, nie ma tutaj ABS-ów. No bo nie ma, no. To nie jest nowy motor, nie? No więc hamulce. Trzeci minus to właśnie do podróżowania we dwójkę, no to jest ta kanapa, ale one tak wychodziły, więc no. Nie wiem, czy z inną kanapą wychodziły. W każdym razie we dwójkę, tak jak w TDR miałem taką kanapę, no to po prostu ta osoba, która siedzi tutaj, zjeżdża na nas i my tutaj sobie miażdżymy trochę.
No, więc jest to na pewno minus. No i następny minus, największy, to po prostu wlew oleju, który się tutaj znajduje. Jest tam niewygodnie dostać. Jak widzisz, tutaj mam takie coś, ale o, od boku trzeba uważać i sprawdzać. Także dolewanie i sprawdzanie oleju jest kłopotliwe. Zresztą tutaj sobie rozwaliłem rękę, jak sprawdzałem przed chwilą olej. Więc tak to wygląda. A zresztą muszę dolać tego oleju. Więc to są minusy. Plusów też tutaj no za dużo wam nie powiem, no bo co tutaj dużo, dużo mówić, no po prostu jest to maszynka do jazdy w terenie i koniec, kropka, no czyli po prostu jest bardzo wszechstronny i gdzie mamy ochotę, tam sobie nim pojedziemy, ale okej. Więc na plus na pewno duży prześwit, bo możemy poszaleć po nierównościach, w jakieś błoto wjechać i naprawdę mamy tutaj zapas, że nie trze nam po prostu silnik o ziemię. Do tego mamy tutaj sporą osłonę przed kamieniami, która, no nie powiem, jak tak dawałem mu trochę po dupie w kamienistym terenie, to kilka kamieni takich solidnych złapała i jest git. Także to jest na plus. Prześwit. Następnie wielkość tego motoru. Może tak nie widzisz tego, nie wydają się taki wielki. No i teraz jak już trochę nim pojeździłem, to też mi się nie wydaje taki wielki jak z początku. Ale jeśli masz mniej niż 180 cm, no to tak średnio bym powiedział. Czy wygodnie by się po prostu tobie siedziało? No ja mam 182 cm i zresztą pokażę, jak to wygląda. O. Jak siedzę tutaj sobie na kanapie, to jedną nogę mam normalnie, mogę sobie ją dać piętą do ziemi, ale drugiej nogi, tak żebym na dwie nogi stanął do ziemi, to już jest kiepsko, już niewygodnie, bo po prostu wiszę na kanapie. Także jedna noga spoko, dwie jest już kłopot. Dla osób z niższymi po prostu, z krótszymi nogami, no to jest kiepsko, po prostu nie będą dostawać do ziemi. Można to tam po prostu sobie wyregulować zawieszenie, ale wtedy tracimy zawieszenie i No po prostu no jest to potem kłopotliwe. Nie mamy tyle skoku, ile możemy mieć teraz. Także wielkość jest dla mnie na plus. Na plus tak samo jest po prostu no awaryjność, bo nie jest to jakoś awaryjny motocykl. Do tej pory nie miałem żadnej awarii, no ale no ile ja go tam mam, no pół roku, także umówmy się, no. Ale części do niego nie są jakoś bardzo, bardzo drogie, więc to też uznaję za plus. Spalanie też jak najbardziej na plus, bo spala mi około tam 4 litrów, no może 4,5, nie wiem, coś tego typu, no dokładnie nie mierzyłem, po prostu leję i jadę sobie w teren, tak jak widzisz. No i przede wszystkim ta wszechstronność, bo no po prostu jadę sobie asfaltem i obojętnie gdzie zjeżdżam. No i sobie jadę, czy tam polem zaoranym, czy czymkolwiek i no nie ma takich ograniczeń, że tylko asfalt, asfalt i tak dalej, no ale w końcu to jest adventure, więc on ma jechać, no. Takie ma zastosowanie i tak ma być, więc no to jest naprawdę duża, duża zaleta. No i tyle tych plusów też. No bo co tutaj dużo mam wam opowiadać, no po prostu no jest fajny, fajny do zabawy w terenie. Ma kilka tych minusów, no jak ten wlew tego oleju, bo jest to trochę nieporęczne. I tyle, no a tak to w mojej ocenie jest ok, no jak na swoje lata naprawdę godny polecenia motorek, no.